Hej, siemano, witam was, ja jestem Divioner, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis 3 Imperium Handlowe Holandii i kolonialne, bo już się zaczynają nam troszeczkę mapki odkrywać, tak więc lecimy z koksem, mamy wojnę z Węgrami, Szwecją, Szkocją, Zakonem Krzyżackim oraz Polską. Zakon Krzyżacki. Prusy Wschodnie. Zakon Krzyżacki, Prusy Wschodnie. O! Możemy przejść. O, Węgry są, fuck. A przez Rygę przejdziemy? Ach, tu są, za to zakon jest. Not cool. Tu idziemy na Węgry. Poczekajcie. Turcy z kim macie wojnę? Z dużymi. O nie, spierniczamy stąd. Szybko! Się Polska jeszcze włączyła, to pogoniła. Uff. Dobra, nie, to nie jest dobry pomysł Węgry atakować. Uciekamy stąd. Polsza tutaj pilnuje. O, patrzcie, jak tu Anglikusy się wrąbały. Węgry, zażądaj daniny. Dajcie mi tą prowincję. Tą chociaż. Łajzy. Cóż, nareszcie zakwitniemy. Ha, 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 szmaty, ha, ha, o fuck. O, tu możemy sobie stać. Good. No spójrzcie, tu nawet Szwecja ma armię jakąś. Wyborg już jest nasz. Czy jeszcze, już, jeszcze? Zawiera pokój.
Zawiera pokój. Dobra, to idziemy tak, tak, tak. Wybór kład nie mamy. Wycisną ich Angliki. Co tej daniny? Estonię. Bym chciał Estonię. To Angliki zdobyły. Albo Newę. To albo to. W każdym razie któryś z tych bym chciał mieć. Hach, i Prusy Wschodnie. I bon voyage, szmaty. Idziemy jeszcze na Wanden. Co tym razem mi powiecie? Dostanę? Nie dostanę. Szmaty. Zapiszemy sytuację takową, bo mnie troszeczkę wpieniają dziady podłe. Okej. Okay. Anuluję wszystkie traktaty i takie tam miśnia, choć tym Anglia sobie zyskała prestiż, a my kupencjusz. Cóż, no to idziemy jeszcze tu do góry. Że jakoś ugramy coś z tymi odmów. Co tej daniny? Jakie szmaty nie chcą nam dać, no. Wesprzyj ekspedycję. Dobra. Coś tu jeszcze oblężamy. A, kurczę, co ja sobie zatrzymałem. Nyland. O, tutaj. Szmaty, a ja tu się już na tego. Nie fair. Ja tu całą armię przesłałem, a tu takie bebeluchy. O, coś znaleźliśmy. Co to było, co to było?
Coś odkryliśmy. I zapomniał co. Kolonistów mamy. Dobra. Panowie, wracamy do domu. Można pomieścić tylko czterech. Spójrzcie, mamy też jakiegoś statka. Wow. Wow. Sojusz, serio? Się ten... Znowu z kimś się leją? Kastylia, Portugalia, Anglia. Takie je buty. Ale patrzcie, przecież oni są tutaj prawie usrani. To może by my to ugrali. O, przecież my tu możemy sobie zbudować jakąś marchiew. O jo, piernicze, za całe moje pieniądze to nie. <laughs> To dorobek mego życia. No way. No way. No. Ja będę miał 2000, to mogę pomyśleć o takiej inwestycji potężnej, choć powiem, że ta budowla daje nam dużo opcji dobrych. Plusy same wręcz. Rzekłbym. Lądujemy sobie na razie w naszej prowincji Zelandii. I panowie, waci pani, konkwistadorzy i odkrywcy. Tak. Na poczet kolonii odkrywczej mianuję was... O, dostaliśmy jakiegoś odkrywcę. Mianuję was tutaj kompanią ekspedycyjną, która zapłynie tu. O shit. O, tu mogę, tu mogę, tu mogę, tu mogę, tu mogę. Zapiszemy, bo jak nam statki pójdą. Pójdą. A my sobie przecież siądniemy tutaj. O, ja palcem pokazuję, tutaj sobie siądniemy. Czekajcie, my to odkryjemy przecież, nie? To możemy odkryć. Fuck. To. Spójrzcie, to już jest czyjeś. To możemy odkryć. Niech płyną, niech płyną. O shit, zużycie mamy. Panowie, wskakujecie. Odkrywamy Azory. Wysyłamy kolonistę. Ładna sytuacja. To już też szmaty kastylijskie. Już mają, jakie szmaty? Ekspedycja. Tu już oni tu już coś tu zajęli. Fuck. Dzisiaj do...
Fuck, dobra, wracamy się na chwilę. Prośba o zgodę na przemarsz wojsk, bardzo prawdopodobne. Musimy sobie odsapnąć chwilę. Send. Och, kurczę, do Azorów lecimy, panowie. Szybko, bo nam zaraz statki pójdą. Uff. Przełomowa chwila, przełomowa sytuacja. 35. Zapisz. Wytyczylibyśmy jakiegoś jednego jeszcze statka. Takiego specjalną ekspedycję. Tak to będziemy coraz dalej się zapuszczać. Chcemy chociaż możemy jeden duży okręt przydzielić. Tak. I jemu nadamy tego drugiego speca. Poczekam, aż się odbudują. Akceptuj. Uff, prawie, prawie nam się zatopiły tereny. Dobra. Wygląda sytuacja, statki nam odpoczywają? Niespecjalnie, tutaj nie chcą odpoczywać. Okej. To polecimy do Portugalii. To nam statki odpoczną zdecydowanie. Nabiorą siły. Nie przeznaczamy żadnych dukatów na statki. Od razu lepiej. Możemy wrócić z powrotem tu. Dlatego nam tak szybko uciekało. Dobra. Coś tu się stało? Do jednego koksa wytyczymy z powrotem. Damy mu tego zioma. I on już w tym momencie leci tu. Fuck. Szybko, nie wiem. O, shit. To czemu tutaj nie możemy? O. Tak sobie polecisz. I wrócisz z powrotem tu. My kolejną ekspedycją wyruszymy. O. I ta ekspedycja, żebyś się nie męczyła. Akceptuj. Żebyś się już nie męczyła. Poleci sobie tak bezpośrednio. A. Hura. Odkryliśmy coś. O, coś mi utonęło. Fakt, już nie mamy.
Zasięg handlowy nam się zwiększy. Może byśmy zwiększyli inwestycje teraz w lądową. Zasięg kolonii. Się morską, co ja mówię, jaką lądową. Kosztem handlu albo rządu. Dawać szybko bliżej Ameryki. O, fuck, tubylcy. Dobra. Ile mamy jeszcze tutaj zapasów? Trochę jeszcze zużycia mamy. Gdzie na te wyspy dziwne? Bahamy. Fuck, dobra. Wyspierniczacie. Tu. Statek nam zatonął. No to piechota raczej nam... No mamy tyle inflacji już, no. Dobra, wy możecie sobie tutaj błądzić, znaczy nie błądzić, tylko chodzić. Tam się raczej krzywda nie stanie. Nie no, takie rzeczy to nie będziemy budować. Eskapadę by się zbudowało handlową. O, galery i barki. Dobra, galery. Okej, niech się robią. Zapiszemy. Się troszeczkę tutaj stygowałem z tego. I pasowałoby kogoś wywalić i dać w zasięg kolonii. No ale to byśmy musieli sobie specjalistę takiego nająć, takiego konkret na 15%. W zamian za... Kiedy umrzesz? Strefa rządowa 18. No cóż, zaryzykujemy, bo potrzebujemy nawigatora.
Ale gdzie on jest? O, to jest... A to czemu takiego słabego? Fuck, nie możemy lepszego, ja się zmarnowałem sobie takie rzeczy. Umarł. To jest admirał, tak? Ten odkrywca. O, ty, odkryliśmy tutaj tych Chirokezów. Zapiszemy i wypowiemy im wojnę od razu. No, mamy tylko dwie prowincje. Zanim te statki zbudujemy, to miną wieki. Jak tutaj ta kolonia? Wiesz co, głupi pomysł. Lepiej zainwestować nie w tego szmatę, a w kogoś od technologii lądowej. Czy lądowej morskiej, co ja bredzę. Wysyłamy oczywiście. Kiedy kolonista za chwilę będzie. Super. I lepiej jak my właśnie sobie zainwestujemy w tą lądową, w morską, czyli tak, specjalista od technologii morskiej. Nie ma takiego? Modyfikator limitów floty, całkowity wzrost kolonii, odsetki, skuteczność blokady. No nie ma nikogo, o nie, nie ma nikogo od wody? Nie może być, o nie. Słabo. O, jest inwestycja w technologię morską. Ile? Plus 9.
Okej. To jak ta morska będzie nam szła? Jakoś musi. Zapiszę jeszcze raz, będziemy wypowiadać wojnę Chirokezom. 38. Mam nadzieję, że Francja mi wojny nie wypowie za to. Świetnie. W sumie poczekajmy sobie. Och, możemy budować nawet wojska jakieś. O, nie mamy. O nie, przegraliśmy. To za badziew. Dobra, tak więc z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z gry Europa Universalis 3 Imperium Handlowo-Kolonialne Holandia. Zapraszam na kolejne części, tym razem już pokonamy, tak więc trzymajcie się, strzała.